Naszym dzisiejszym gościem jest Agnieszka Barbasiewicz, dyrektorka oraz współtwórczyni Szkoły Podstawowej Montessori imienia Świętej Urszuli Ledóchowskiej, a także prezeska Fundacji Marii Montessori. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zanim przejdę do pytań o samą metodę oraz o Twoją szkołę, spytam, kim była Maria Montessori?
Mhm. Maria Montessori to była, właściwie w różny sposób można o Marii Montessori mówić. Na przykład to była pierwsza kobieta, która studiowała medycynę we Włoszech w ogóle. Była Włoszką, była osobą, która bardzo chciała się uczyć, bardzo chciała zostać lekarzem. Poszła właśnie na te studia mimo licznych trudności, które z tym były wtedy związane. Ostatecznie wydano zgodę na to, żeby mogła Maria Montessori studiować, ale nie wolno jej było zadawać pytań, musiała siedzieć w osobnej ławce i generalnie nie rzucać się w oczy. I ona pokonała te wszystkie trudności, skończyła medycynę, została psychiatrą, a potem zainteresowała ją jeszcze pedagogika. To była osoba, która no dzisiaj jest wspominana przede wszystkim jako wybitny pedagog. Ona napisała bardzo wiele książek związanych z, z tak zwaną metodą Marii Montessori, chociaż ona sama bardzo nie lubiła e, określenia e, metoda Montessori. Ona uważała, że ona odkryła sposób funkcjonowania dziecka, nauczyła się towarzyszyć dziecku w jego rozwoju e, i że to nie jest żadna metoda, tylko to jest pewna uważność, e, którą dorosły daje dziecku po to, żeby pomóc mu się rozwić, rozwijać i po to, żeby można było to dziecko, żeby to dziecko mogło też odkryć samo siebie. Um, trudno mi chyba powiedzieć w dwóch zdaniach, kim była Maria Montessori. No myślę, że była bardzo, bardzo ważną postacią tego minionego stulecia właśnie w tej sferze takiej pedagogicznej i edukacyjnej.
No właśnie też y, chciałam od razu nawiązać do tej metody y, Marii Montessori, bo coraz częściej się o tym mówi, y, coraz częściej się o tym słyszy.
Mhm.
I na czym ona właściwie polega? Powiedziałaś tylko o tej uważności, ale gdybyś mogła jakoś pogłębić ten temat.
Maria Montessori przez takie bardzo uważne obserwowanie dzieci, na początku dzieci chorych psychicznie albo takich, które były wtedy uważane za chore psychicznie, dzisiaj byśmy powiedzieli, że to są dzieci, które mają pewne dysfunkcje, ale spokojnie mogą z tym żyć i można im pomóc się rozwijać również. Więc ona poprzez obserwację tych dzieci doszła do założeń tej swojej metody głównych i takimi głównymi założeniami metody Montessori jest to, że jeśli stworzymy dzieciom przygotowane otoczenie i oddamy im dużą część odpowiedzialności za ten ich rozwój, a jednocześnie będziemy je uważnie obserwować i wspierać te momenty, w których dziecko ma ochotę, pasję i chęć do tego, żeby się w jakimś kierunku rozwijać, to dziecko się będzie rozwijać i będzie się uczyć, będzie się rozwijać, będzie osiągać sukcesy na swoją miarę. Nie wszyscy takie same sukcesy, nie wszyscy w tych samych kierunkach i dziedzinach i nie wszyscy na tym samym poziomie. I to też jakby jest ważne w metodzie Marii Montessori, że jakby nie popędzamy dzieci, ale że one się będą rozwijać. Czyli, że jeżeli, czyli w takim wielkim skrócie, że jak dzieciom bardzo nie będziemy przeszkadzać, a będziemy na nie uważni i będziemy im towarzyszyć, wspierając, to dzieci się będą rozwijać. Nie ciągniemy dzieci za sobą, tylko nauczyciel jest kimś, kto jest zawsze o pół kroku za dzieckiem, a nie ciągnie je za sobą na sznurku, nie zawsze się oglądając, czy ono nadąża. Tak? Maria Montessori y, bardzo wiele miała takich, e, takich myśli, które dzisiaj krążą, y, ale one bardzo dobrze oddają y, to jej podejście. Y, I taką chyba najważniejszą myślą Marii Montessori było, y, było to, że dziecko tak naprawdę gdzieś tam bez słów w jakiś sposób do nas mówi: pomóż mi samemu to zrobić. Y, I to jest istota tak naprawdę metody Marii Montessori. Żebyśmy pomogli dzieciom w rozwoju, a nie piętrząc oczekiwania, ciągnęli je w jakąś stronę, w którą to dziecko albo nie jest gotowe, albo nie dając mu tyle czasu, ile ono na to potrzebuje. Jeżeli oddamy odpowiedzialność i będziemy dzieciom towarzyszyć, to one się uczą.
Mhm.
I myślę, że to mniej więcej tyle.
Rozumiem. A ym, dlaczego akurat tą metodę zdecydowałaś się wykorzystać w twojej szkole?
Wiesz co, to, to trochę jest tak, że moje dzieci trafiły do przedszkola Montessori, o którym ja się dowiedziałam wtedy, kiedy moje najstarsze dzisiaj już dorosłe dziecko miało niecałe trzy lata. Tych przedszkoli nie było wtedy dużo w Warszawie, ale znalazłam takie, które, które mi się bardzo spodobało. I zaprzyjaźniłam się z ludźmi, którzy to przedszkole prowadzili. A wtedy, kiedy moje dzieci to przedszkole skończyły, to się okazało, że wielu rodziców ma takie oczekiwanie, żeby powstała też szkoła Montessori, e, która byłaby kontynuacją właśnie tego przedszkola, no przede wszystkim z kontynuacją tej metody, która się rodzicom podobała. I wtedy ludzie, Jan i Julia Dąbrowscy, którzy prowadzili to przedszkole, zwrócili się do mnie, czy nie zechciałabym z nimi razem stworzyć szkoły i od początku było wiadomo, że to ma być szkoła prowadzona metodą Marii Montessori, bo ta metoda nam się wszystkim podobała bardzo i chcieliśmy to kontynuować.
Mhm.
I to było dość Duże wyzwanie, dlatego że wtedy tych szkół właśnie było niewiele, to było dziesięć lat temu. Było już sporo przedszkoli, ale szkół cały czas było bardzo niewiele i, no i do wielu rzeczy dochodziliśmy jakąś tam metodą trochę prób i błędów, ale też dużo czytając samej Marii Montessori i też jeżdżąc trochę po świecie i oglądając, jak to robią inni.
No właśnie też chciałam się spytać, w jaki sposób nauczyć się tej metody?
Mhm.
Czy tylko czytając, jeżdżąc po świecie, czy trzeba mieć jakieś studia, kursy?
To znaczy tak, Maria Montessori yy, umierając nie pozwoliła na licencjonowanie yy, swojej metody, czyli ona chciała, żeby ta metoda się rozwijała, żeby, yy, żeby to było, yy, żeby to nie było coś dostępnego tylko dla wybranych, żeby to nie było dostępne za pieniądze, tylko żeby dostęp do tego, co ona odkryła, mieli wszyscy, którzy chcą tego. W związku z tym nie istnieje coś takiego jak licencjonowanie, nie wiem, placówek, szkół, przedszkoli Montessori. Ale owszem, odbywają się kursy na całym świecie i w Polsce również już w tej chwili, kursy, które uczą pracy tą metodą. I Maria Montessori jeszcze za swojego życia również prowadziła, prowadziła już takie kursy, czyli ona uważała, że trzeba tych nauczycieli rzeczywiście mocno poduczyć tak naprawdę psychologii rozwojowej i różnych takich rzeczy, które ona sama odkryła w dzieciach i jako pedagog, i jako lekarz, ale też przekazać jakby tą jej ideę.
Mhm.
Ona tego bardzo właśnie osobiście pilnowała, póki żyła. Po jej śmierci zostały takie międzynarodowe stowarzyszenia Montessori, jedno jest w Europie, jedno jest w Ameryce, które gdzieś tam objęły pieczę nad tymi kursami. I w tej chwili na całym świecie można, można zrobić taki kurs pracy metodą Marii Montessori, przedszkolny, potem osobno szkolny, wczesnoszkolny dla szkoły starszej. Te kursy zwykle są takie trwające rok, półtora, bardzo są wymagające, angażujące i rzeczywiście na tych kursach na ogół nikt nie daje papierka dla papierka, tylko jakoś tam trzeba się wykazać znajomością tej metody, znajomością tych materiałów, które służą potem do nauki dzieciom, ale też trochę znajomością takiego ducha idei samej Marii Montessori, również jej tekstów. Dlatego my w szkole no, zatrudniamy oczywiście nauczycieli po, z kwalifikacjami, czyli po polskich studiach pedagogicznych lub jakichś kierunkowych, ale zawsze wymagamy również kursów Montessori, czasami sami kierujemy na te kursy. Te kursy mają różny charakter, one nie wszystkie są takie same, jedne niosą więcej takiej techniki, drugie niosą więcej tego ducha, więc czasem nawet jest tak, że nasi nauczyciele kończą więcej niż jeden kurs. To jest trochę jak studia podyplomowe, chociaż chyba w tej chwili No w Warszawie na pewno nie ma w tym momencie, a w całej Polsce pewnie się znajdą, chyba we Wrocławiu są studia, które, które mają ten status studiów rzeczywiście, bo tak to są zwykle kursy. I takie kursy prowadzi Polskie Stowarzyszenie Montessori, Polski Instytut Montessori. Mamy już takie organizacje też w Polsce, więc, więc to się dzieje. To środowisko było malutkie, a teraz już wzrosło i, i, i już jest tych, tych placówek sporo.
I się rozrasta, tak?
Mhm.
No to jeszcze spytam, czy jest możliwe, żeby w publicznych szkołach też korzystać z tej metody?
Mhm.
Czy da się jakoś połączyć tą tradycyjną edukację z tą metodą Montessori?
To znaczy tak, to są trochę dwa różne pytania, bo mhm. y, czy szkoła publiczna może korzystać z tej metody? Może korzystać z tej metody, ale to wymaga y, dużej otwartości od dyrektora szkoły publicznej, y, ale to się daje zrobić i mamy y, pojedyncze takie placówki w Polsce.
Mhm.
Y, na pewno jest taka szkoła w Lublinie y, i ona jest rzeczywiście publiczną szkołą, y, więc można to zrobić. Czy można to połączyć z tradycyjną edukacją? Y, To jest takie pytanie, na które ja najchętniej bym odpowiedziała, że nie bardzo. Dlatego, że to są dwie różne filozofie, po prostu. I to jest tak, że jeżeli oddajemy dziecku odpowiedzialność i dajemy mu wolność, to jednocześnie no, nie ograniczamy każdego jego ruchu i nie pokazujemy mu cały czas palcem, co ono ma robić, tak? I to są, więc to są jakby trochę dwie różne rzeczy. Można oczywiście wykorzystać niektóre materiały, które służą dzieciom w szkołach Montessori do nauki w klasie tradycyjnej i one pewnie też posłużą do zrozumienia, nie wiem, pewnych pojęć matematycznych na przykład. Ale nie będzie w tym, jeżeli to będzie tak, że dzieci siedzą w ławkach, robią wszystko to samo, wszystkie to samo w tym samym czasie na gwizdek, w określonym przez nauczyciela, a nie przez siebie czasie, to to nie będzie edukacja Montessori. To będzie edukacja z wykorzystaniem pewnych materiałów Montessori. I takie szkoły też są w Polsce i publiczne, i przede wszystkim niepubliczne, które mówią, że stosujemy elementy metody Montessori. Mhm. Tylko to jest wtedy taka, ja trochę to nazywam schizofreniczne Montessori, dlatego że to jest, to jest, no bardzo trudno jest, tak jak mówię, pogodzić te dwie filozofie. Zupełnie inną filozofię ma szkoła tradycyjna oparta jakby na takim pruskim modelu jeszcze, starym, a zupełnie inną filozofię ma, ma Maria Montessori, która zresztą należała do takiego, do takiego nurtu wtedy te sto lat temu nowego wychowania, to się nawet tak mówiło, tak? Taka, taki nurt nowego wychowania, nowej pedagogiki. I ona była właśnie w alternatywie, w opozycji do, do tej tradycyjnej.
Rozumiem.
Mhm.
To też jeszcze spytam o tą tradycyjną szkołę. Gdybyś mi mogła tak krótko powiedzieć o tej największej wadzie, jaką ma ten tradycyjny model nauczania. Czy to jest właśnie to ograniczanie dzieci, wpisywanie ich w jakieś um, sztywne ramy?
Znaczy ja ci coś powiem, to jest tak, ja w ogóle myślę, że szkołę trzeba dobrać do dziecka, <laughs> a nie, a nie dziecko do szkoły i że trudno też jakby wszystkie te szkoły wrzucić tak zupełnie Do jednego worka w oderwaniu od tych konkretnych historii dziecięcych, ludzkich, tak? I czasem są dzieci, którym służy ta szkoła tradycyjna. Ale wydaje mi się, tak z mojej perspektywy dyrektora szkoły montessoriańskiej, to największą wadą szkoły tradycyjnej jest to, że ona odbiera dziecku wolność i samodzielność wyborów i samodzielność myślenia. I po, jeżeli szkoła trwa dwanaście lat, bo zakładam, że szkoła podstawowa i potem jakaś szkoła średnia, i przez dwanaście lat dziecku non-stop wszyscy dorośli dookoła, którzy go otaczają, mówią, co ono ma robić, to jest dla mnie trochę zabawne, że potem ci sami dorośli oczekują, że on będzie y, samodzielny, że będzie podejmował decyzje, że będzie wiedział, o co mu chodzi i czego chce. Y, bo po prostu on nie miał okazji się tego uczyć ani tego trenować. A to jest trening. Odpowiedzialność, y, ponoszenie odpowiedzialności, konsekwencji własnych wyborów, podejmowanie tych wyborów, yy, nie wiem, motywacja wewnętrzna, to wszystko jest kwestia pewnego treningu również, tak? Nie tylko jakiejś predyspozycji yy, przyrodzonych, ale właśnie, właśnie takiego środowiska, w którym się jest. I to środowisko Montessori rzeczywiście daje, daje tę wolność i daje możliwość wybierania, możliwość podejmowania decyzji i to jest cenione i to jest wspierane w dzieciach. I potem z tego wyrastają dorośli, którzy są tacy wewnątrz sterowni, czyli tacy, jakich potem oczekują, nie wiem, i pracodawcy, i współpracownicy, i partnerzy życiowi, tak? Jakby oczekujemy ludzi, którzy będą wewnątrz sterowni, a nie tacy, którym musimy wszystko pokazać palcem właśnie.
Tak.
Mm.
To jeszcze tak odchodząc już od tych tradycyjnych szkół, spytam o same materiały edukacyjne tej metody Montessori.
Mhm. Mhm.
Czy, dajmy na to, rodzic, który sobie znajdzie w internecie takie materiały, może sobie z nich korzystać, czy wtedy te metody też nie będą tak efektywne?
To jest tak, że jest bardzo, bardzo wielu rodziców w edukacji domowej, którzy korzystają z metody Marii Montessori. Najczęściej nie jest tak, że korzystają z pojedynczych jakichś materiałów, bo one jakby jedna taka, nie wiem, pomoc czy dwie wyrwane z kontekstu i tej metody, i pozostałych pomocy, te pomocy są wszystkie takie w szeregach uporządkowane, tak? One jakby jedne prowadzą do kolejnych, więc, więc wyrwanie tego z, z tego kontekstu no, sprawia, że to no, nie ma tego, nie ma tego efektu. Ale ja znam mnóstwo rodziców i wiem, że jest ich bardzo wielu w Polsce w tej chwili, którzy bardzo entuzjastycznie uczą się tej metody. Czasem na kursach, po prostu idą tak jak nauczyciele na kursy i mieliśmy mnóstwo rodziców nawet w naszej szkole, którzy chcieli bardziej rozumieć, o co chodzi z tą metodą i w jaki sposób ich dzieci się uczą i szli na kursy. Ale też bardzo dużo jest teraz, coraz więcej książek po polsku Marii Montessori. Można czytać samą Marię Montessori, można czytać opracowania tej metody.
I, i mnóstwo rodziców po prostu podejmuje ten wysiłek, ucząc się tej metody i potem korzystając z tych pomocy. Te pomoce takie kupowane w sklepach często są bardzo drogie i wcale nie jest zawsze tak, że prywatną rodzinę stać na te pomoce. Wyposażenie takiej klasy Montessori to jest no, dobrych kilkadziesiąt tysięcy złotych na dobry początek, tak? Więc to nie zawsze jest możliwe, że dla jednego dziecka w domu taki pokoik stworzyć, tak? Ale rodzice mają tak niesamowitą energię do tego, żeby robić to samodzielnie, żeby robić to własnoręcznie, bardzo często takimi właśnie metodami e, jakimiś chałupniczymi, że to wychodzą fantastyczne z tego rzeczy. Także ja znam mnóstwo rodziców, którzy skorzystają i z materiałów, i z całej metody Marii Montessori po prostu w domu, ucząc swoje dzieci w ramach homeschoolingu.
Ym, jeszcze tak w ramach podsumowania chciałam Cię poprosić, czy mogłabyś powiedzieć, dlaczego warto pójść do Twojej szkoły?
Wiesz co, ja myślę, że tworzą ją przede wszystkim entuzjastyczni ludzie, którzy lubią to, co robią, którzy kochają dzieci, którzy znają się na metodzie Marii Montessori. Także u nas w tych klasach zero trzy jest takie stuprocentowe Montessori, rzeczywiście takie, o jakim pisała i mówiła sama Maria Montessori. I myślę, że to jest fantastyczna przygoda dla dzieci. Myślę, że to, co jest tym, co sprawia, że ja jako mama też mam w swojej szkole swoje własne dzieci prywatne, to jest to, że ja wiem, że ta szkoła nie zabije w nich tego motorka do działania i to jest dla mnie chyba bardzo ważne.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
I ja dziękuję.
A naszym dzisiejszym gościem była Agnieszka Barbasiewicz, dyrektorka Szkoły Montessori w Warszawie.
Dziękuję bardzo.